Cześć! M S I Agility G D siedemdziesiąt, czyli duża podkładka pod myszkę, którą dzisiaj dla Was przetestuję. Dokładne i aktualne ceny macie w linkach w opisie filmu, a tymczasem zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy! Podkładka gamingowa na praktycznie całe biurko. Mamy tutaj wysokiej jakości powierzchnię o jedwabistej strukturze. Mamy napisane, że jest tutaj wysoka gładkość ruchu, ale jednocześnie dobra kontrola. Podkładka jest obszywana dwadzieścia osiem obszyć na cal. Oczywiście obszycia przedłużają żywotność podkładki, ponieważ nie będzie ona się strzępić po bokach. Wzmacnia to całość i sprawia, że taka podkładka powinna naprawdę długo służyć, oczywiście przy odpowiednim dbaniu o nią. A jak dbać o podkładkę? Zajrzyjcie do linków w opisie filmu, tam macie poradnik, jak czyścić podkładkę. I wymiary dziewięćset na czterysta trzy milimetry grubości. Czyli wszystko, co trzeba, chyba wiemy. W tej chwili moja podkładka znika, a pojawia się podkładka od M S I. I przede wszystkim zobaczcie sobie, lewa strona tutaj w większości wypełniona jest takim logo smoka. Pod światło wygląda, jakby było złote, natomiast podkładka to taka głęboka czerń i faktycznie jest mega, mega gładka. Obszycia są bardzo dobrej jakości, od spodu oczywiście gumowa warstwa i ta podkładka bardzo dobrze rozprostowuje się już po wyjęciu z pudełka. Jakby miała cztery milimetry, może aż tak dobrze by się nie prostowała, przy trzech nie ma problemu. Mamy też tutaj, jak widzicie, takie wcięcie, które nadaje jej charakteru. Mała rzecz, ale bardzo fajny szczegół. I prawy górny róg to jest logo M S I, też takim mniejszym smokiem. Więc generalnie podkładka wygląda naprawdę fajnie. No i gościnnie sprawdzimy na myszce od M S I, która też będzie miała swoją obszerną recenzję. Naprawdę dobra prędkość przemieszczania się, gładziutko, ale czy jest precyzja? Sprawdźmy. I sprawdźmy sobie precyzję na tej właśnie podkładce. Pomimo dużej gładkości, to te ruchy są naprawdę precyzyjne. Ok, daje radę, jest precyzja, nawet tutaj byśmy sobie używali na tym logo smoka, to nic złego się z ruchem nie dzieje. No a tutaj mamy gładziutką powierzchnię, więc tym bardziej nic się złego dziać nie będzie. Tak więc sama powierzchnia naprawdę fajna, gładka, jednocześnie precyzyjna. A co z wodoodpornością, ponieważ nie widziałem informacji dotyczącej tego, ale to trzeba po prostu sprawdzić. Zobaczmy, wyleję trochę wody. Ok, i co nam tutaj się z tą wodą dzieje?
Ok, większość wody się przemieszcza, natomiast takiej stuprocentowej wodoodporności nie ma, ponieważ część wody tu została na powierzchni, ale tak bardzo powierzchniowo, więc jesteśmy w razie takiej awarii typu rozlania się płynu dość szybko to zebrać. Dokładnie pamiętajcie, macie link w opisie filmu, jak prać, jak czyścić podkładkę. Tak więc jak ją sobie sprawnie osuszymy, jest powierzchniowo wilgotna, kilkanaście minut i to powinno być suchutkie. Więc takiej wodoodporności jak na przykład nawoskowane auto nie mamy, że ta woda w kropelki się zbiera i na powierzchni zostaje, ale jest taka wodoodporność, dzięki której płyny można dość szybko zebrać i ta podkładka nie chłonie ich jak gąbka do środka i da się to dość szybko ogarnąć. Ok, fajna podkładka, szczególnie dla fanów marki M S I, bardzo szybka, dobrej jakości powierzchnia. Pamiętajcie, że jej aktualne i dokładne ceny sprawdzicie w każdej chwili w linkach w opisie filmu. I w tym momencie dziękuję bardzo za obejrzenie filmu, szczególnie osobom, które dla mnie wyłączyły adblocka, żeby miały okazję się pojawić jakieś reklamy. Jeśli obejrzeliście te reklamy, no to dzięki temu mogę zarobić parę groszy więcej na mojej pracy, tak więc dziękuję bardzo. Będę wdzięczny za łapkę w górę, bardzo ważne jest także napisanie komentarza oraz też nie zaszkodzi zasubskrybować kanał, jeśli tego nie robicie, ponieważ niestety około dziewięćdziesiąt procent osób oglądające moje filmy to nie są subskrybenci, a szkoda, bo to jest fajna forma wsparcia, nic to nie kosztuje, starczy kliknąć i gotowe. Tak więc za wszelkie formy wsparcia dziękuję bardzo, pozdrawiam także moich stałych widzów. Na dzisiaj to wszystko, trzymajcie się.